W ostatni weekend stycznia wiele się działo na Podbeskidziu. Niektóre gminy, takie jak Węgierska Górka czy Jeleśnia, wykazały się wyjątkowym talentem organizacyjnym i przygotowały bogaty program kulturalny dla mieszkańców i turystów. Zaangażowanie władz gminnych w tworzenie imprez kulturalnych i sportowych zostało docenione przez naszą telewizję i zaprezentowane w programie Turystyka i biznes. Gmina Jeleśnia przeprowadziła zawody narciarskie, zachęcając tym samym do aktywnego spędzania czasu. Natomiast Węgierska Górka postawiła na kultywowanie tradycji i po raz drugi zorganizowała zbójnickie łostatki. dwudziestego dziewiątego stycznia na stoku w Korbielowie odbył się konkurs w narciarstwie Slalom Gigant dla dzieci i młodzieży.
Właśnie przed chwilą zakończyliśmy zapisy. Startuje sto czterech uczestników, w tym przewaga chłopaków. Zaczynamy o dwunastej, pierwsza grupa dzieci startuje, pięć grup wiekowych.
Zawody odbywają się już od kilku lat i cieszą się dużym powodzeniem.
Robimy to już od lat i wszyscy zadowoleni, jak na razie. No więc dzieci nie biorą, od dzieci nie bierzemy żadnych pieniążków.
Dlaczego tutaj akurat dzisiaj przyjechałeś na te zawody?
No, mam nadzieję dostać stypendium sportowe.
Ta niezwykła impreza sportowa dostarcza najmłodszym amatorom białego szaleństwa wielu wrażeń, a przy okazji pozwala na odkrycie umiejętności, które drzemią w uczestnikach konkursu.
No to jest to taka wielka zabawa, fajna.
Gmina zadbała o to, aby nawet mieszkańcy z innych regionów dowiedzieli się o zawodach sportowych, umieszczając informacje o warunkach konkursu na różnych portalach sportowych i turystycznych.
Mamy również tę imprezę wprowadzoną, ale w taki nieoficjalny kalendarz imprez, jaki wydaje P Z N, to oni z tyłu mają w swoim kalendarzu imprez informacje tylko o dodatkowych zawodach, jakie się odbywają na danym terenie.
Oczywiście zabawa zabawą, ale najważniejsze przy tego typu imprezach jest bezpieczeństwo.
Mamy tutaj pełne zabezpieczenie, są w naszej kadrze sędziowskiej, tutaj wszystkie osoby są wyszkolone, to są sędziowie P Z N u, mamy wszyscy licencje.
Warunki są do zjazdu bardzo dobre, zabezpieczone jest przez grupę GOPR-u. My zabezpieczamy w karetką, ewentualnie przy jakichkolwiek kolizjach czy wypadkach.
Mogłoby się wydawać, że młodzi zawodnicy traktują ten konkurs tylko jako formę rozrywki. Nic bardziej mylnego.
Chciałbyś wygrać ten konkurs?
Chciałbym.
Rywalizacja była naprawdę zacięta. Wśród zwycięzców znalazła się Michalina Mruzek.
Wystartowałaś jako pierwsza, jak się jechało?
Dobrze.
Po zakończeniu konkurencji z kamerą udaliśmy się na pole biwakowe w Cięcinie Górnej. Głównym celem imprezy jest przybliżenie kultury zbójników beskidzkich. Zapraszamy na interesujący reportaż ze zbójnickich łostatków.